Ile zarabia Kuba Sadowski?
Freelancer, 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 kur... Nie ma trudnych pytań, są, są trudne odpowiedzi, no. Trzeba być sprzedaną kur... W ogóle macie tutaj bardzo prestiżowo.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na kanale Łosice Info. W dzisiejszym odcinku Łosickich Rozmaitości jest z nami Kuba Sadowski. Cześć Kuba.
Cześć, witam serdecznie.
E,
Dziękuję w ogóle za zaproszenie.
e, dziękujemy, że przyjąłeś zaproszenie. Mieliśmy troszkę problemów, żeby się zgrać. Zgrywaliśmy się od kiedy? Od jakiegoś od początku sierpnia chyba.
Chyba tak, tak, coś było właśnie, ale cały czas, wiesz, deadline'y, praca i ten czas, show biznes, tak, dokładnie.
A mamy show biznes. E, no to może na początek powiedz coś o sobie. Przedstaw się. Kim jesteś, co robisz?
Jestem obywatelem ziemi, <laughs> jakby nie no wiadomo. E, nazywam się Kuba Sadowski, jestem freelancerem. E, zajmuję się fotografią i videomakerstwem.
Okej. Okay. I zaczynamy od trudniejszych pytań czy od lżejszych? Jak wybierasz?
Lecimy od trudniejszych, mordeczko.
Od trudniejszych. Dobra.
Nie ma trudnych pytań, nie?
A więc mamy w takim razie pytanie, które będzie dzisiaj clickbaitem. Znaczy może nie clickbaitem, po prostu będzie w tytule. Ile zarabia Kuba Sadowski?
Dużo. <laughs> Nie no, powiem tak, no zależy, nie? Od miesiąca, od zleceń, to wiadomo, jak freelancer, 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 yy, który sam za wszystko odpowiada, wiadomo, yy, od załatwienia swoich właśnie pracy, znalezienia klientów i tak dalej. No wiadomo, czym więcej tych zleceń, to tym więcej zarabiasz, nie? Więc, ale tak wahają się właśnie od piętnastu zwyż, nie? Miesięcznie.
Okej. I wcześniej rozmawialiśmy o tym...
Netto.
<laughs> O!
<laughs> Uuu.
<laughs> E, wcześniej rozmawialiśmy o tym, ile bierzesz za rolkę na Instagramie.
<laughs> Czyli na rękę.
Chcesz o tym powiedzieć?
No pewnie. Eee, no rolkę za, znaczy za rolkę na dzień dzisiejszy biorę od dwóch i pół tysiąca w górę, nie? Niżej nie, nie podejmuję się tego. A ta kwota zależy właśnie od, od klienta, co wymaga, co ma być, nie? Ile ma być yy, ujęć, w jakich miejscach, czy trzeba pojechać, nie wiem, do Nowego Jorku, żeby to nagrać, nie? Czyli to wiąże się z twoim czasem, pracą. Czy to trzeba nagrać, nie wiem, no nagrać, nie wiem, jakiś event, który trwa dwie godziny, nie? I nagrać z tego rolkę, nie? To zależy właśnie od tych całych list, nie? Może.
Ale podłoga to jest dwa i pół tysiąca i mniej nie.
Tak, tak, minimum.
Okej.
Nie, nie biorę.
A ile wziąłeś najwięcej za rolkę jedną?
Cie, yy, ciężkie pytania.
No nie, nie musi być dokładnie, musisz...
<laughs> Najwięcej? No to tak między pięć a dziesięć, nie? Za jedną roleczkę, tak powiem.
Okej, dobra. Ta, taki przedział myślę, że będzie satysfakcjonował widzów na dzień dzisiejszy.
Tak powiem, przedział, nie powiem. Na, na, na dzień dzisiejszy oczywiście. Tak.
Okej.
Cały czas to się zmieniały te kwoty.
No i życzymy, żeby było tylko więcej, prawda?
Mm.
Z kim ci najlepiej pracowało w branży?
Najlepiej, no. Dużo osób było, z którymi najlepiej, znaczy dobrze się współpracowało, ale jakoś tak na... Z Mariną, pamiętam, jak był właśnie klip kręcony, to jakoś z Mariną mi pamięć zapadła, że osoba właśnie, z którą współpracowałem, Odczułem od niej, no, gwiazda na Polskę, znana, dobrze. I pamiętam właśnie, że jak był właśnie plan zdjęciowy, kręcony klip i taka i właśnie osoba, która potrafiła wysłuchać innej osoby, nie? Że przeanalizować, że taka ludzka, nie?
Była ludzka taka po prostu. No.
Nie to, że tak ma być i koniec, nie? Moje zdanie się liczy. No i taka właśnie to było najbardziej takie w pamięć mi zapadło. Dobrze mi się współpracowało.
A właśnie jakby też przechodząc do tego, czy, czy inni celebryci, gwiazdy są tacy ludzcy, czy, czy jednak to, co widzimy, czy, czy to, co widzimy, jakby co, co nam pokazują w swoich social mediach, czy ogólnie na występach, czy, czy cokolwiek, to czy oni są tacy naprawdę?
Mhm. Mhm. Pół na pół. Nie mówię o wszystkich, bo ze, ze wszystkimi nie współpracowałem, tylko z tymi, co współpracowałem, to mogę powiedzieć, że pół na pół, nie? Jedni są tacy, co, co są naprawdę, a drudzy są po prostu, udają kim, kimś, kim nie są.
Kreują postaci swoje, tak?
Tak, kreują, no.
Okej, okej, okej. A jak długo pracujesz w branży? Jakby kiedy, kiedy za, na poważnie trzy lata, a kiedy się zaczęła twoja przygoda jakby z obiektywem?
Na poważnie trzy lata. Tak. Mm.
Yy,
Za, za czasów gimnazjum, wiadomo. E, podstawówki jeszcze nie było. Jeszcze było, ale po prostu siedem osiem nie było, nie?
tej, tej dłuższej nie było. Tak, tak, tak.
Ale gimnazjum, no. Czuję się boom, w ogóle czuję się boomersko, jak mówię gimnazjum, nie?
Też pamiętam te czasy.
I z, z, z młodziakami...
No ja mam to samo, ja mam to samo, co nie?
Chodziłeś do gimnazjum, tak?
No tak, tak, tak.
I z młodziakami rozmawiam, że ja chodziłem do gimnazjum. Oni tak... Jakie gimnazjum?
Co to jest?
Co to jest, nie? A gimnazjum ile to? Dwa, trzy lata temu. Coś takiego dopiero wy, wyszło z, z obiegu. <laughs> Tak.
Tak, chyba dwa lata temu był pierwszy rocznik. No bo ja, ja yy, tak, dwa lata temu był pierwszy, pi- pierwszy rocznik, no.
Tak, to, to był... Dokładnie. No, no to właśnie zaczęło się od gimnazjum, nie? Jakoś tak rodzice postanowili sobie kupić aparat, bo wiadomo, chcieli zrobić sobie zdjęcia w jakieś jak wakacje, nie wakacje, żeby sobie zrobić pamiątkę. No i tak właśnie ten aparat był, cyfrówka, cyfrówka, mm, nie pamiętam, co to w ogóle cyfrówka była. No, złapałem to do ręki i mi się spodobało. Zacząłem robić zdjęcia. Mnóstwo zdjęć, wszystkiego robiłem, z zwierząt, nie zwierząt, naturę, po prostu wszystko. I wstawiałem to na Instagrama i osoby w ogóle się do mnie odezwały, że o, fajne zdjęcia robisz, chodź, zrobimy jakąś sesyjkę, nie? Jakieś tam koleżanki były. No i tego się zaczęło, nie? I zrobiłem jej zdjęcie, spodobało się, później ktoś następny się odezwał, później następny, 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 następny. I tak w jakim teraz jestem miejscu, nie?
Okej.
I po prostu praca, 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 praca i wytrwałość, nie?
To w takim razie ile czasu zajęło ci jakby od pierwszego paychecku, który dostałeś za wykonaną robotę, nieważne czy to było zdjęcie, czy to był film, e, przebicie ci się do e, takiego mainstreamu, do pracy z, wiesz, celebrytami, czy z jakąś taką większą firmą, gdzie już były jakieś takie, wiesz, sensowne, duże pieniądze?
No, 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 no. No dwa lata, dwa lata.
Dwa lata, no to bar- bardzo szybko.
Tak. Może tak, może tak, nie wiem, ty to oceniasz, nie? Może...
No we, według mnie, z mojej perspektywy, to jednak, jednak, jednak całkiem szybko.
Okej, dobra. Wiesz co, szybko, bo całe, całe, nie całe życie, no ten okres tych dwóch lat, no poświęciłem na Nie wiem powiedzieć, praca, kariera, nie wiem jak to, rozwijanie, no praca, no kariera, nie, kariera, no nie oszukujmy się.
Rozwijanie samego siebie, no. Okej, okej.
I non stop nie siedziałem w tym, do tej pory siedzę, nie?
Okej.
Jakoś tak pierwszy na pierwszy stopień właśnie pasję, żeby moja pasja była moją pracą, żeby moja praca była właśnie też tym, tą karierą, nie? Więc jakoś to powiązać.
Czyli wyznajesz regułę, że jeśli robisz to, co lubisz, to nie przepracujesz ani jednego dnia, tak?
Tak, tak, dokładnie, bo się nie męczysz. Znaczy, nie męczysz, no są czasami depresyjne stany, nie?
A.
Ale trzeba z tym walczyć, nie? Nie poddawać się, iść do przodu, no.
No i to jest, to jest bardzo ważne, żeby, żeby jednak lubić to, co się robi. Mm, Jak przeglądałem twojego Instagrama, to zauważyłem tam z,
Co cię tak zainspirowało, za błysk wokół ci się tam pojawił, co tam widziałeś?
e, przede wszystkim bardzo dużo interesującego kontentu, który się przyjemnie ogląda.
Okej.
E, te rolki, które wrzucasz, e, czy jakieś tam zdjęcia z backstage'u, czy właśnie rolki z backstage'u, <clears throat> to jest chyba właśnie to, co teraz odbiorca czego potrzebuje, bo jakby dostaje ten gotowy produkt, on go widzi na co dzień, ale nie widzi na co dzień, jak to powstaje.
Mhm. Mhm. No nie, z boku nie widać, no.
I
Nie widać, tylko widzisz efekt finalny, nie? W, w internecie.
tak, i jakby moim zdaniem to jest świetny pomysł to, co robisz, to, to się bardzo przyjemnie ogląda, ale to, co <laughs> też, to jest jednak ważne w tych czasach.
Sprzedaję. <laughs> No. <laughs> No tak, no tak, dokładnie. Trzeba umieć się sprzedać, nie? Trzeba być...
Jakkolwiek by to nie brzmiało, to taka, taka, takie są realia.
Chciałem to powiedzieć, no... Trzeba być sprzedajną kur... <laughs> Nie, to, to nie, ale to wytniemy.
Nie, to będzie, to będzie po prostu cza- czarno-białe.
To pip, pip. Nie, trzeba umieć się sprzedać, nie? No bo taki jest świat. No tak, trzeba, w tym co robisz, trzeba umieć się sprzedać, nie? No jak na przykład robisz coś dobrze, ee, no na przykład te zdjęcia, to trzeba umieć się w jakiś sposób wypromować, sprzedać, sprzedać, nie?
No trzeba po prostu spieniężyć swój produkt i tyle. No jak w każdej innej branży.
Tak, tak, tak.
Było tam napisane, że jesteś twórcą frapujących zdjęć. Co to znaczy?
Tak, tak. No, wzbudzić duże zainteresowanie, nie? Znaczy wzbudzić się, żeby...
Czyli, czyli chodzi ci o to, żeby twoje zdjęcia wzbudzały zainteresowanie.
Tak, tak, dokładnie. Żeby każdy... Mm, starać się, żeby każdy post, na przykład na Instagramie, żeby wzbudzał zainteresowanie, że na przykład wrzucić, nie wiem, no ładny obrazek, krajobraz. To ładne są zdjęcia, nie mówię, że tu tylko po prostu wolę wstawić coś, co dobre, które przykuje uwagę i zainteresuje odbiorcę, a nie, że tam o, ładne zdjęcie, kliknę, dalej poszło, nie?
Dobre zdjęcia.
To po prostu musi, musi się dziać. Musi się dziać na Instagramie, musi się dziać w internetach.
No jednak w, ty, w, ty, w dobie, kiedy mamy dosyć krótki attention span, kiedy wiesz, wszędzie są rolki, wszędzie przeglądamy y, ogrom treści, które nie zawsze niosą ze sobą jakie, jakieś y, coś interesującego.
Tak, tak. Mhm. Jest mega ogromny, nie, ogrom treści jest w danym, wiesz, na przykład masz piętnaście sekund rolki, a masz tyle informacji, że głowa paruje, nie?
Że wiesz, kiedyś to trzeba było przeczytać, nie wiem, gazetę, żeby tyle informacji.
Tak, a przez trzy sekundy, trzy sekundy możesz się dowiedzieć, że nie wiem, prezydent zachorował, wulkan na Islandii wybuchł, albo nie wiem, no ktoś jest w ciąży, nie?
A uważasz, że to jest e, jakby, że w dobrym kierunku idzie świat? Że, że jakby ta laicyzacja informacji jest dobra?
Nie. Moim zdaniem nie. To nie jest dobre.
I czemu tak uważasz?
E, przede wszystkim to jest, no w skrócie od, trochę odmurzanie e, społeczeństwa, bo ludzie nie zastanawiają się, tylko pstryk, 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 fajne, kliknę, ładne, podoba się, kliknę, pstryk, pstryk, nie? To mucha tutaj lata.
<laughs> Mucha.
Bzz. No zaraz ją złapiemy. No, yy, to nie jest dobre, moim zdaniem.
Okej. <clears throat> A jeśli chodzi o moim, y, też tak uważam.
A twoim? <laughs>
Y, no jednak to psuje mózg po prostu, jakby, jakby nie było.
No tak, no, no nie...
Chociaż jednak może pod kątem ewolucji w przyszłości po prostu ludzie będą mogli przyswajać więcej wiedzy w krótszym czasie, więcej tej wiedzy trzymać.
Ale to już robimy. To już jest.
Ale chodzi o to, że ta wiedza nie zostaje. My po prostu przez to, jak duży natłok informacji...
Przelatuje. No w sumie tak.
Tak, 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 tak.
Zobaczysz, spotkasz się z znajomym, a słuchaj, bo znajomy był tam gdzieś.
Po prostu gdybyśmy przyjmowali wszystkie informacje, jakie, wiesz, wszystkie bodźce, jakie dostajemy, to nasze mózgi by się przegrzały.
Mhm. Mhm.
Dosłownie by się przegrzały. Yy, W sensie byłaby za wysoka temperatura, zaczęłyby się ścinać białka i tyle.
Możliwe, możliwe, no. <laughs> Wiem, co to znaczy. No okej, no.
Yy,
Ale to już, moim zdaniem, już to się dzieje, nie? Już jest za, za dużo. I przy...
A moim zdaniem na ten moment działa to wręcz w drugą stronę, że przez to, że jest tak dużo tych informacji, my nie jesteśmy w stanie przyswajać tych informacji.
Mhm.
A yy, jakby pytanie, czy...
To znam odpowiedź. W sensie, w skrócie. Żyjemy chwilą.
Okej.
Żyjemy chwilą, nie? W sensie o tym, co mówisz, nie? Że yy, szybko przełączamy chwilą. Żyję chwilą, kliknę, polubię, zapamiętam, coś powiem, komuś opowiem i zapominamy o tym, nie? Co tam było. I lecimy dalej, lecimy, lecimy cały czas. Nowe treści, nowe treści, nie? Tak moim zdaniem. No.
Okej, a mówiłeś, że, że wszystkie twoje zdjęcia, wszystkie twoje posty muszą być interesujące.
Staram się, nie muszą, staram się, żeby było interesujące, nie?
Yy, Okej. A
Bo, bo czasami może się coś nie udać, że będzie ci się wydawa- wydawało, spędziłeś na przykład przy zdjęciu, nie wiem, dwanaście godzin, nie? Od y, początku do końca, od przygotowań, logistykę, logistyk, logistycznie to ob- rozplanować, po postprodukcję, nie?
rozplanować?
I wstawiasz?
Mhm.
No, dziesięć lajków, nie? A ty wiesz, aż co jest, nie?
<laughs>
No i właśnie o to chodzi, że czasami nie wiesz, że twoja twórczość, która była stworzona na przykład w formie zdjęć, w formie wideo, może wypłynąć, nie?
Mhm. Czyli jakby to jest też kwestia przypadku, jakby nie zawsze poświęcona praca równa się efektom tak naprawdę.
Więc tak, możesz na przykład nagrać przykładowo telefonikiem jakąś sytuację i to wiesz, no TikToka, puch, wybucha, nie?
No.
Mam na przykład filmiki, które a tak po prostu sobie chciałem zobaczyć, jak to działa w jakiś taki nietwórczy sposób, zrobiłem jakiś poradnik, pół miliona, nie? Dwa dni.
Mówię, hello, co jest? A zrobiłem to, wiesz, zrobiłem to w pół godziny.
Czyli jednak odbiorca potrzebuje tych treści. Mhm.
Albo siedzisz właśnie, to jest najgorsze, nie? Bycie twórcą, który przykłada serduszko, pracę, czas, nie? Pieniądze nawet, nie? I nic z tego nie masz.
No to, to musi być frustrujące.
Na pewno nie, nie miałeś takiego czegoś, że, że <laughs> robiłeś, starałeś się, a tu nic w ogóle.
No miałem zdecydowanie, by, by, były takie momenty, były takie relacje z wydarzeń, które jednak nie do końca zainteresowały widza.
Mhm.
Poświęciliśmy dużo pracy, yy, zarówno jakby, wiesz, z przyjazdem na miejsce, nagraniem tego i realiz- montażem, yy, a, a realnie, nie wiem, czterysta viewsów, co nie?
Mhm.
Jakby...
Dokładnie. Więc teraz wolę robić to, co się sprzedaje też, nie?
No i to jest zdrowe.
To, co się sprzedaje i plus, no, w inny sposób staram się to zrobić bardziej twórczo, ale to, to właśnie ten czuć klimat, co się sprzedaje, nie?
Okej.
Tylko w formie takiej artystycznej.
A jeśli chodzi o jakość tych produkcji, to z jakiej swojej produkcji jesteś najbardziej zadowolony?
<laughs> Ze wszystkich. <laughs> E, no, powiem ci, teraz na dzisiejszy z Afryki. Z Afryki, bo dużo się działo, fajne wspomnienia i fajne kadry.
Okej.
Z tego jestem bardzo zadowolony.
A teraz dużo podróżujesz, bo jakby teraz mówisz o tej Afryce, a wcześniej przed nagraniem rozmawialiśmy o tym, że w poniedziałek jedziesz do Grecji.
Tak, dzisiaj jest niedziela i jutro jestem w Grecji, nie? Hmm. E, tak, e, dużo pod-, znaczy podróży jest takie już mam w sensie z-, zlecenia, e, które właśnie teraz do Grecji, zaraz lecę, wylatuję do Afryki. Jest temat, temat też do, na Madagaskar, Tajlandia.
Czyli worldwide już się rozwijasz.
No, tak, dokładnie. I w następnym roku już też mam e, Afryka znowu, więc staram się podróżować i zarabiać na tym.
I to jest jakby z kontrahentami z Polski, czy już z zagranicy? Czy...
Z Polski.
Okej, czyli jakby jeszcze nie ma żadnych deali podpisanych.
Nie, muszę tutaj swój angielski najpierw podszkolić, nie? Perfect English.
Rozumiem.
Więc to też jest bardzo ważne w komunikacji, nie? Bo w sumie, czekaj, miałem, tylko jeszcze do Londynu miałem jechać, wylecieć, miałem właśnie zleconko, tylko na razie nie jest, no nie wiem, tam niedogadane, ale myślę, że to jeszcze wyjdzie, nie?
Mhm. W trakcie realizacji wszystko.
Będę e, z influencerami współpracował, e, z Anglii, tak, z Londynu.
Z Londynu, tak? Okej.
To też będzie ciekawe, bo sam nie lecę, bo muszę mieć też drugą osobę, która zna angielski, więc żeby pomogła, więc to też jest ciekawe.
Jak chcesz, ja, ja umiem, ja B dwa mniej więcej ogarniam, możesz mnie zabrać.
W ogóle to brzmi, brzmi tak abstrakcja, słucham? A, okej. Nie, ale też żeby wiedzieć na przykład, spoko, wiesz, kwestia dogadania, nie?
<laughs>
Też jest abstrakcją takie, kurde, Londyn, influencerstwo, nie? Dopiero zacząłem w Polsce, nie już Londyn, ja takie...
Nie wiem w ogóle inne, wiesz, Polska, każdy ma tam wiadomo, w Polsce ludzie są, no wiem, mieszkamy, wiemy jacy są, albo na przykład w Londynie, no coś zrobisz nie tak i może się nie spodobać, nie?
No swoim, tak, tak.
To też jest ciekawe, nie? Ale raz się żyje, nie?
Dokładnie.
Dla, od la, świat należy do odważnych, moim zdaniem.
Dokładnie, dokładnie. Zgadzam się w stu procentach. No i życzę, żeby te deale zagraniczne też się rozwijały. Trzeba będzie iść do, do szkoły angielskiego, ale moim zdaniem warto.
Dziękuję, dziękuję. Warto, warto.
Nie dużo to wychodzi.
Zaczyna mi się to podobać w ogóle. Tak właśnie wywiady, rozmowy, nie? To jest ciekawe. Bo też się uczę nowych doświadczeń i na przyszłość jak pójdę do jakiegoś radia, nie wiem, zaprosi mnie, załóżmy, nie wiem, no jakaś eska i tak dalej, z, wiesz, z rolką i pójdzie to na większą skalę. Znaczy dla Łosicy Info też życzę, żeby to było, wiesz, wysoko.
No, ale na przetarcie szlaku
Yy, że będę miał doświadczenie, nie? Że wiesz, gdzieś tam wypłynę, coś zrobię zajebistego i wezmą mnie na przykład do takiego radia, na przykład S K czy coś, to będę wiedział, jak się zachować. Bo to nie jest moim <laughs> stanie przed obiektywem, moim zdaniem jest yy, ciężkie. Znaczy za obiektywem też, nie? Ale mam duże doświadczenie z staniem za obiektywem, ale mniej doświadcz- na mniejsze doświadczenie mam przed obiektywem, nie?
zgadzam się w stu procentach. No u mnie jest w drugą stronę.
To jest, o, stresujące.
No to cieszę się, że Łosice Info, nasze lokalne media mogą przecierać szlaki i życzymy również tego, żeby to też doszło do skutku, żeby na ogólnopolskie media się przebić jednak.
No jasne, da się, da się, da się to zrobić, nie? Tylko trzeba pracy, wytrwałości, nie? Jestem, jestem tego zdania. Da się wszystko zrobić, tylko trzeba chcieć.
A jaki był najbardziej uciążliwy klip w produkcji? W sensie, nie wiem, czy klip, czy ogólnie jakaś yy,
Mm, uciążliwy. Hmm. Ja to bym rozbił na łopatkę, nie? Bo uciążliwy może być tak, że miałem właśnie, kręcę, kręciliśmy klip Dody yy, i on trwał tak z szesnaście godzin, siedemnaście, nie?
samej pracy?
Tak, jednego, w sensie cały czas kręciliśmy, nie? I uciążliwy.
O kurde.
No bo ciężka praca, ale mm, ciężko było, ale było warto. Nie wiem, jak to ci przekazać, nie? Że to nie było uciążliwe, bo lubisz to, co robisz, nie? Yy, później wracasz, wiesz, mega zmęczony, ale uśmiech na twarzy jest, nie?
Czyli po prostu były problemy.
Bo tworzysz coś fajnego.
Czyli w tym przypadku zdała się zasada, że im więcej włożonej pracy, tym lepsza jakość, tak?
Nie.
Nie?
<laughs> Nie, no co ty? No przecież przed chwilką o tym rozmawialiśmy, że yy, masz na przykład, poświęcasz dwanaście godzin na zdjęcia, a to nie przynosi ci efektu.
No to właśnie, właśnie o tym się pytam, czy w tym, w tym przypadku to się sprawdziło, że
A. No dobra, to jest Doda, nie? No to wiesz, Doda yy, wstawi nowy klip, to zaraz będą klikać i oglądać, nie? I, lub każdy, znaczy każdy, no nie każdy, no tam ma swoich fanów, no i ma odbiorców i co nie wstawi, to mi się moim zdaniem też podobało, nie?
no jednak Doda to jest Doda, no.
Bo do, no właśnie o to chodzi, nie?
Jakby jej inaczej nie można pisać, to jest po prostu Doda.
No więc Doda, dokładnie.
Dokładnie. Yy, czyli to, to był najbardziej problematyczny w produkcji.
Tak?
Problematyczny. No nie był problematyczny.
No, że były problemy podczas produkcji, o to chodzi.
Bo inaczej, u mnie nie ma takiego coś jak problem, nie? Moim zdaniem problem, znaczy zdaniem, w sensie problem to jest dla mnie wyzwanie, nie?
Okej.
Nie ma problemu w życiu. To jest bo, bo masz problem, to, to po prostu rozwiązujesz, nie?
To jest świetne podejście.
No way, nie? Więc to jest moje takie... Nie ma problemu. Ktoś mówi, a ja mam problem. No stary, weź, rozwiąż go.
Rozwiąż go. <laughs>
Wyzwanie, problemy to są wyzwania.
No i to jest bardzo, bardzo dobre podejście. Moim zdaniem to jest też podejście ludzi sukcesu chyba jednak.
Mhm. A nie wiem. <laughs>
Yy, no i moim zdaniem w twoim przypadku yy, na to wygląda, że to jest jednak, jakby no nie oszukujmy się, yy, na, na skalę tego, co robisz, co nie, to moim zdaniem to już jest sukces.
Okej. Okej. Mhm.
W sensie to, to, co robisz, to już jest sukces. Jakby robisz z ludźmi, z celebrytami, z ludźmi z mainstreamu.
No w sumie tak, bo jestem tutaj, nie? Z tobą, Łosice Info, no w sumie po coś mnie zaprosiłeś, nie?
<laughs>
No w sumie tak, nie? No z mojej strony to trochę inaczej wygląda, nie? Bo robię to, co lubię i to jakoś też mm, nie chcę, że samo przychodzi, tylko że po prostu
No jesteś na bieżąco w całym tym procesie, yy, wiesz, to bardziej płynnie u ciebie to wygląda, a jednak z perspektywy trzeciej osoby, jak ktoś na to patrzy, yy, no to to wygląda tak, że wiesz, pracujesz z ludźmi z samego topu, nie wiem, Kizo, Doda, yy, wiesz, no większość ludzi, czy, czy z Łosic, czy ogólnie z Polski, no to tych ludzi zna z internetu, z telewizji, yy, a, a ty byłeś z nimi osobiście, wiesz, zbiłeś pionę, nagrałeś materiał, yy, i no jakby z, z perspektywy zwykłego zjadacza chleba to jest, wiesz, przebicie się do mainstreamu to jest taki już jednak sukces.
tak, tak. Mhm. No. Tak, dokładnie. Mhm. Tak, tak, tak. Nie wiem, co odpowiedzieć.
Podsumowane, podsumowane.
Tak, <laughs> tak. Człowiek sukcesu, nie?
<laughs>
<laughs>
To też, to też może być w tytule, jak najbardziej.
To człowiek sukcesu, no. Zjadą mnie ludzie. Dobra, czekaj.
Nie, no bez przesady.
Przycinam.
Myślę, że powinni się cieszyć tym, że, że człowiek tutaj z okolicy Łosic osiąga takie rzeczy. Przynajmniej z mojej perspektywy. Ja na przykład jestem dumny. <laughs> Teraz <laughs> podlizywanie się, tak, tak, tak.
Tak.
To jest... <laughs>
Eee, dumny. No to dziękuję bardzo. Ja lubię to właśnie takich ludzi, co po prostu, wiesz, widzą, ktoś się rozwija, to trzymają kciuki i wspierają, nie? To jest fajne. W ogóle trzeba mieć ludzi wokół do siebie, którzy cię wspierają, yy, bo to też nie jest łatwe być sam w tym, zostać w tym świecie. Yy, trzeba mieć też ludzi dookoła siebie, moim zdaniem, że mm, z którymi też cię biorą i do góry, nie? Wznoszą.
No zdecydowanie, jak najbardziej.
Bo możesz mieć mega dużo talentów, nie wiem, umiesz tak pięknie śpiewać, ale masz na przykład, wiesz, i zrobił na przykład jeden klip i nutę i ten na przykład on się wybił i w tym świecie nie, nie istniał.
A kłody pod nogi.
Dla mnie to na przykład jest y, dla tej osoby, no tak, Z jednej strony dobrze, ale z drugiej jestem takim człowiekiem, że patrzę dobre i złe strony, nie?
Mhm.
I na przykład nie zazdroszczę tej osoby, o, osobie, która na przykład...
Że tylko jeden klip się, znaczy,
Nie, no, że po prostu o tak wyszła, nie? No tak, z jednego klipu, że powstała, nie?
że powstała po prostu. Okej.
Nie siedziała w tym świecie, nie wie jak to jest. Nie zazdroszczę.
No moim zdaniem trzeba wspierać tych, co się rozwijają jak najbardziej.
Tak, trzeba wspierać, ale że po prostu...
Czy, czy tutaj lokalnie właśnie jak ty, jak Odoszewscy się rozwijają, to yy, moim zdaniem jest świetne, trzeba dopingować i, i trzymać kciuki.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
A teraz yy, do głowy wpadło mi jedno pytanie, jeśli chodzi o branżę, yy, no to jak mówisz na przykład, że <clears throat> przy produkcji jednego materiału pracowaliście siedemnaście godzin.
Pytaj śmiało. Przy nagrywaniu tylko, nie? A jeszcze montaż i tak dalej, postprodukcję, tego nie, li- nie policzyłem.
A, właśnie, właśnie. Yy, to jednak jest bardzo dużo roboty. I jak jesteś w stanie pogodzić to wszystko tak powiedzmy psychicznie w głowie? Czy, czy masz jakieś, czy nie wiem, chodzisz na terapię związaną z tym, żeby, wiesz, presja cię nie przygniotła?
Nie. Nie. Czasami dzwonię, wiesz, zadzwonię do mamy, porozmawiam z mamą, mama mi też, wiesz, to też wsparcie jest, rodzina też jest ważna, nie?
To jak sobie z tym radzisz? No tak, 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 okej.
Pozdrawiam mamę, pewnie będzie oglądała na pewno.
Pozdrawiamy.
No, ee, więc rozmowa, nie?
Z bliskimi.
Z bliskimi, to jest ważne. Właśnie o tym mówiłem co wcześniej, że mieć osoby, z którymi można porozmawiać, nie? To jest bardzo ważne. Bo bez tego to samemu <laughs> nie ma też, wiesz, jakiegoś... No nie da się, nie, no nie da się. Jesteśmy ludźmi, nie? Nie maszynami.
Rozumiem. Rozumiem i zgadzam się z tym. No jakby no, ludzie jednak są bardzo potrzebni. Ehm, no to z tego, co mam tutaj zapisane na, na karteczce i z tego, co mi przychodzi do głowy, to by było mniej więcej na tyle.
Mhm.
Czy chcesz coś jeszcze dodać od siebie?
Co mi przychodzi do głowy? Ostatnio jak w radiu byłem, to powiedziałem pijcie dużo wody, nie? Nie, to coś innego trzeba powiedzieć. A, to zróbmy tak, bo nie powiedziałem o tym. Nie wiem, gdzie to sobie wstawisz. W ogóle macie tutaj bardzo prestiżowo. Jestem pierwszy raz i na, robi wrażenie. Ten neon, fajnie, fajnie, że w ogóle Łosice się rozwijają pod tym względem. Ktoś do mnie dzwoni, chwila. Jakiś, nie wiem, numer, dobra. No, więc fajnie, fajnie, że się rozwijacie.
Dziękujemy. Dziękujemy, dużo to dla nas znaczy. Pamiętasz je, czy nie?
Jak ci się pracuje w Łosice Info?
Jak mi się pracuje?
Tak.
Bardzo dobrze. Nie narzekam ogólnie. To jest coś, co...
Ile zarabiasz?
Ile zarabiam?
<laughs>
Można by było więcej. Ja chyba nie jestem na tyle odważny, żeby rzucać kwoty.
No to wiesz, do twojego szefa, czy tam szefowej, nie wiem, nie znam, nie poznałem, e, wiesz, trzeba zagadać.
Nie no, realnie uważam, że za tą robotę na taką skalę jak robię, to są bardzo uczciwe pieniądze.
<laughs> Mhm. O, to jest, to jest ważne, nie? Żeby być zadowolony z swojego właśnie, ze swojej pracy.
Ja jestem zadowolony. Uważam, że na tyle, na ile zarabiam, to jest uczciwie. Zawsze by się chciało więcej, no bo jakby no kurczę, kto by nie chciał więcej zarabiać, co nie?
Mhm.
No, no dokładnie, no ale y, uważam, że, że to jest okej.
Proste. Mhm.
Y, jak mi się pracuje, pracuje mi się dobrze, bardzo się rozwijam pod względem kontaktów z ludźmi. To jest coś, w czym Łosice Info ogromnie mi pomogło, yy, bo, bo
Tak. Właśnie praca w ogóle w soc-, y, social media, no tak, bo na przykład jako fotograf, k-, videome-, videomakerem, tak, że to jest też praca z ludźmi i spotykasz ciekawych ludzi na swojej drodze, nie?
no ogólnie w, bycie media workerem. Tak, ale nawet wiesz, w takich bardzo przyziemnych sytuacjach, jak na przykład, to już mówiłem o tym chyba w którymś z Q and A, em, że przez to, że zaczęliśmy od tych sond ulicznych, ja generalnie bardzo się bałem ludzi kiedyś.
Mhm.
Nie, jakby, nie wiem, to jak sobie teraz rozmawiamy, to powiedzmy rok temu, to by było dla mnie ogromnym, ogromnym stresem.
Też tak miałem, też miałem, tak, powiem ci, pierwsi klienci takich, y, co do mnie się odezwali, no, na przykład wiesz, z internetu, spotkać się, porozmawiać, co nie co. Dla mnie to było pierwszy raz, aby coś powiedzieć, nie tak.
Serce nawala.
A teraz siema, co tam, co tam trzeba i rozmawiasz, nie?
Co nie? Siema, siema.
Normalnie luz, blues i, i dogadujesz. A kiedyś to, wiesz, siódme poty, nie?
Dokładnie. Ale to już nawet nie chodzi o jakby pracę, tylko o takie rzeczy typu y, poproszenie kogoś o coś.
Mhm.
Nie wiem, jesteś w restauracji, y, poproszenie o rachunek.
No.
Jakby to było coś, co dla mnie było takie stresujące.
Tak, tak. Mhm.
A teraz dzień dobry, przepraszam, coś tam, wiesz. Jakby już na to, o tym nie myślę.
No, a teraz yy, boss. <laughs> Nie no, bez przesady, tak nie zachowuję się, ale nie no, przepraszam, no wiesz.
<laughs>
Yy.
Dokładnie, no wiesz, takie najprostsze, najbardziej przyziemne rzeczy, które kiedyś mogły być stresujące tylko i wyłącznie przez to, że trzeba było wejść w interakcję z człowiekiem, w tym momencie są normalne, takie jak powinny być, tak mam wrażenie.
Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie. No.
Coś jeszcze? Czy, czy zamykamy już tematy?
Zamykamy chyba temat, nie?
Zamykamy? W takim razie...
Trzeba uciekać do Grecji. No, praca czeka.
<laughs> W takim razie śledźcie, dokładnie.
Więc śledźcie, co tam będzie się działo.
W opisie będziecie mieli podlinkowany na pewno Instagram Kuby.
Mm, albo tu. A, zrób tutaj teraz w montażu taki...
Dobra, dobra, zrobię. <laughs> Specjalnie dla ciebie zrobię.
Dobra.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, łapek w górę oraz komentarzy. Dziękuję Ci, Kuba, do, za przybycie. Bardzo miło się rozmawiało i do następnego.
Dziękuję wzajemnie. To... O, mamy to.